Dobry wieczór, Polsko! Dobry wieczór, Zakopane! Małgosia, Ida, Iza, Norbi i Rafał.
I Tomek!
Wszyscy jak jeden mąż mówimy Państwu: witajcie w Polsce Music Club! Proszę Państwa, jak dobrze Was widzieć. To był trudny rok. Trudny rok pandemii, przez co nie mogliśmy się z Wami spotkać w Zakopanem, ale oto znowu jesteśmy. I proszę pamiętać, jakkolwiek by się Państwo...
Nieźle się bawimy. Ale się bawimy.
Po to, byśmy byli razem. Każdy jest tutaj
A Hania? Co Hania robi?
Każdy jest mile widziany, a szczególnie ci, którzy...
O Jezu, serducho?
Doświadczyli wiele cierpienia, a niektórzy musieli borykać się z poczuciem straty. Mamy nadzieję, i mówię to szczególnie do właśnie Państwa, że to wszystko, co wydarzy się tu przez najbliższe godziny,